Objechałem świat dookoła, widziałem zabytki, podziwiałem świat natury, szukałem kobitki. Poznałem wiele panienek, żadnej nie zdobyłem, straciłem dużo pieniędzy, taki głupi byłem. Poznałem wiele panienek, żadnej nie zdobyłem, straciłem dużo pieniędzy, taki głupi byłem. Bo te nasze dziewczyny najmilejsze pod słońcem całują słodziutko, kochają gorąco. Jeśli mi nie wierzysz, to się sam przekonaj, żadna inna baba naszej nie pokona.
Dzisiaj trzynastego marca w naszej miejscowości jest wielkie święto, ponieważ obchodzimy Dzień Kobiet. Nie obchodziliśmy go dnia ósmego marca, ale świętujemy dzisiaj z racji tego, że solidaryzowaliśmy się z naszymi wschodnimi sąsiadami, z Ukrainą. Jesteśmy z tymi kobietami, dla nich dzisiaj będziemy śpiewać i dla nich dzisiaj jest ten wieczór. Moi drodzy, dziś na, w naszej miejscowości spotykają się wszystkie kobiety, zarówno młode, starsze, wszystkie, które czują się kobietami, które chcą z nami spędzić ten czas. W dzisiejszym przedstawieniu, w dzisiejszym koncercie weźmie udział zespół Uciechowianki, jak również zaproszony zespół Braszowiczanki. Przy wspólnej muzyce będziemy rozmawiać, będziemy wspólnie się bawić. Mam nadzieję, że ten dzień spędzimy miło, nie zapominając o naszych sąsiadkach za wschodniej granicy.
Życie tu piękne jest, każdy warto żyć, każdy z nas serce swe chciałby tutaj skryć. Za duszę jedno jest uroku moc, nie przesłoni cię na noc. Była moda na wędrówki przez szeroki dziwny świat. Każdy marzył o wygodzie i o sztuczkach wielki rok. Tu rodziców zostawili i w adres też. A gdy było im za ciężko, to wracali znów na wieś.
Dzięki funduszowi sołeckiemu, który y, mamy z Urzędu Gminy, y, są przygotowane upominki, zarówno słodkie, jak i w postaci parasolek przepięknych oraz fartuszków. Również dla naszych y, kobiet są przygotowany jest słodki poczęstunek dzięki uprzejmości naszego pana y, lokalnego piekarza Henryka Włodka. Upominki również są przygotowane przez zaprzyjaźnionego pana Ryszarda Królikowskiego, który wykonuje różne e, upominki dla kobiet.
Moja miła tak, gdy muzyczka gra.
Tańcz, tańcz, moja miła, tańcz, gdy muzyczka gra. To, to wszystko jest dla ciebie, żebyś czuła się jak w niebie. To jest melodia, która rozwesela nas. To, to wszystko jest dla ciebie, żebyś czuła się jak w niebie. To jest melodia, która rozwesela nas.
Wydaje mi się, że w naszej miejscowości kobiety są zgrane, ale trzeba dla nich jeszcze takiego powera, takich kilka spotkań, żeby bardziej zacieśnić więzi zarówno młodszego pokolenia, jak i starszego pokolenia. A wierzę, że jeżeli takie spotkania będą się odbywać cyklicznie, te więzi będą mocne i nasze kobiety będą zgrane. Mam nadzieję, że dzisiejszy wieczór będzie bardzo miły, bardzo zabawny, że kobiety będą się super bawić, fajnie, że spędzą so- ze sobą czas, porozmawiają, wymienią wspólne zdanie i ten wieczór na długo zostanie w pamięci naszych mieszkanek.
Takiego Janicka serduszko by chciało, co by se zatańczył, zaśpiewał wesoło. Takiego Janicka serduszko by chciało, co by se zatańczył, zaśpiewał wesoło. Może jest tu blisko, a może daleko, kiedy się to moje serduszko doczeka. Takiego Janicka serduszko by chciało, co by se zatańczył, zaśpiewał wesoło.